Dzień dobry kochani, witam serdecznie wszystkie zodiakalne raki na czytaniu ogólnym na miesiąc czerwiec bieżącego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Dzisiaj zrobimy sobie rozkładzik przy pomocy pozłacanego tarota królewskiego. Przepiękna karta, debiutuje teraz w czerwcu na czytaniach u mnie. Będziecie mogli zobaczyć, jaką ma piękną grafikę i ogólnie energetykę. Po rozkładzie wylosuję dla Was jedną kartę z serii Potęga Myśli, odnajdź siłę w sobie. No i co? Tradycyjnie przypomnę, że czytanie jest ogólne, może z Wami nie rezonować. Każdy z Was ma inne życie, więc wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują. Zachęcam, żeby odsłuchać sobie dodatkowo film ze swoim znakiem ascendentalnym. Być może tam znajdziecie dodatkowe wskazówki, które uzupełnią to czytanie. Karty tasowałam, już je przekładam i zaczynamy, moi kochani. Co tam ciekawego czerwiec dla raka przygotował? Energia, z jaką wchodzicie w miesiąc czerwiec. Karta mocy, karta siły. Co pomaga bądź przeszkadza? Sześć mieczy. Wasze działania w miesiącu czerwcu. Dziewiątka denarów. Co lub kto odchodzi do przeszłości? Ósemka mieczy. O kim, o czym rak myśli? Co planuje, co analizuje w czerwcu? <clears throat> Dwa denary. Połowa miesiąca. Dziesięć denarów. Wasze czynniki wewnętrzne, czyli jak wy czujecie, postrzegacie, odnajdujecie się w tej sytuacji. Piątka buław. Czynniki zewnętrzne, przyjaciele, znajomi, rodzina, współpracownicy i ich wpływ na Was. Czwórka monet.
Obawy bądź nadzieje. Szóstka monet, ale denarowy miesiąc, kochane raki, zobaczcie. Czyli tutaj pieniądze, pieniądze, materia, praca, pasje. I koniec miesiąca. Osiem buław. Fajny miesiąc. W tle pustelnik. Mądre jakieś życiowe decyzje, ale też niektóre raki, zwłaszcza tutaj poprzez przyjaciół, znajomych, mogą być postrzegane jako takie odludki troszeczkę w czerwcu, ale to dlatego, że Wy macie dużo pracy, ewentualnie, kochani, budowa bądź remont, remont mieszkania bądź budowa domu. Czymś się tutaj zajmujecie, może sobie działkę kupiliście i po prostu teraz tylko działka, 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 inwestujemy w działkę, roślinki, ogródki, jakieś domki letniskowe i na tym jesteście sfokusowani. Eee, pustelnik jest to sprawa, nad którą myślicie od dłuższego czasu, do czegoś dojrzewacie. Eee, może dochodzi o wyjazd, bo tu mamy koło fortuny, tutaj jest ta szóstka mieczy, może przeprowadzka, może zmiana kierunku zawodowego, czyli chcecie pójść zupełnie w inną stronę. Może niewyuczony zawód, ale to, co lubicie z pasją, w czym macie talent, a może odwrotnie. Jednak wracacie do tego wyuczonego, bo być może tam są lepsze zarobki i pewniejsza, bezpieczna praca. Jesteście w energii karty siły, więc na pewno chcecie ciężką pracą osiągnąć sukces. Macie ambicje zawodowe. Ehm, widzicie w sobie rozwój, tak? No to, na jakim etapie teraz jesteście, na pewno nie jest jeszcze meritum tego, co chcecie osiągnąć, tak? E, cierpliwie dążycie do określonego celu. Ym, jesteście bardzo pracowici, bardzo dynamiczni, e, bardzo zaangażowani w swoje sprawy. Wiecie, co macie robić, te, macie dar przekonywania, ale przede wszystkim właśnie tą waleczność, tą moc do kreacji, do rozwiązywania problemów, do wpływania na inne osoby. Tutaj dyplomacja, strategia jest waszą mocną stroną. Ogromna cierpliwość.
Więc nawet jeżeli no, jest jakaś trudna sprawa, na przykład, no nie wiem, kupiliście mieszkanie, remont się przedłuża, chcielibyście się już przeprowadzić, a to trwa, trwa i trwa, no to wiadomo, ta irytacja gdzieś tam narasta. E, dobrze, kochani, więc coś Wam się przedłuża. Pustelnik to jest przedłużanie czegoś. Bądź rozważania, które mają Was tutaj uświadomić, zna-, znaleźć złoty środek na rozwiązanie jakiejś sytuacji. Odmiana losu, więc wydaje mi się, że wreszcie sprawy ruszą do przodu i jakaś współpraca przyniesie efekty. Powinniście zadbać o siebie, bo widzę, że jesteście troszeczkę wyczerpani tym. Nie wiem, może ciężko pracujecie, bo zbieracie na coś pieniądze, tak? Oszczędzacie. No wydaje mi się, że tutaj chodzi o mieszkanie, jakiś remont, no kwestie rodzinne, finansowe związane właśnie z nieruchomościami. Może być tak, że pracujecie w nieruchomościach. E, pośrednictwo, kupno, sprzedaż, ewentualnie <clears throat> jakaś deweloperka, budownictwo, remonty, usługi budowlane, usługo, usługi budow- remontowo-budowlane, tak? E, szóstka mieczy to jest też planowanie przeniesienia się. Czy to do innego mieszkania, czy to do innego lokalu, więc tutaj może niektóre raki wynajmują, chcą się przenieść gdzieś bliżej pracy na przykład, bądź zamieszkać z rodziną. Mamy dziesiątkę denarów, bo no są czasy jakie są, wynajem kosztuje i jeżeli rodzice na przykład mają duży dom i sami mieszkają, no dlaczego macie się nie wprowadzić, nie zająć na przykład jednego piętra, prawda? Wtedy koszty utrzymania życia no już można podzielić na dwie rodziny i jest łatwiej. Więc kochani, ruszacie z czymś do przodu, chcecie coś zmienić, poprawić, żeby było Wam lepiej. Macie jakiś pomysł i pomalutku się do niego przygotowujecie. Znaczy myślę, że od dłuższego czasu już o tym myśleliście, tylko być może teraz będziecie to wdrażać w życie. Co z pracą? Pracowity jest rak. I tak, jeżeli nie masz pracy, już Ci mówię, raku, że tą pracę znajdziesz. Być może jest to praca w innym mieście, w innym kraju, praca, gdzie będziesz dojeżdżać musiał do klienta, bądź gdzieś dalej dole-, dojeżdżać do pracy. No na przykład mieszkasz na jednym końcu miasta, trzeba będzie przez całe miasto przejechać, żeby gdzieś tam dotrzeć. Ale może być też taka sytuacja, że już masz teraz utrudniony dojazd do pracy, będziesz chciał znaleźć coś bliżej swojego domu rodzinnego. Ewentualnie dostałeś dobrą pracę i musisz się przeprowadzić, żeby właśnie pół życia nie spędzać w aucie czy w pociągu, tak? Więc tu mogą być takie różne ruchy, no w zależności e, jaką macie sytuację.
Wasze działania dziewiątka denarów, czyli spełniać się zawodowo, osiągnąć sukces, cieszyć się z zarobionych pieniędzy, móc je wydawać, móc je oszczędzać, inwestycje w grunty, inwestycje w siebie, jakieś kursy, na które chcecie uczęszczać, rozwój swój zawodowy, tak? Ale tak jak powiedziałam wcześniej, być może budowa domu, być może remont mieszkania, być może zakup nieruchomości, ewentualnie no, jakieś tutaj zmiany architektoniczne, jeżeli chcecie, no na przykład, no nie wiem, wygospodarować jakąś dodatkową przestrzeń w swoim mieszkaniu bądź domu, albo po prostu wystrój Wam się już znudził i chcecie sobie zamówić nowe mebelki. Więc tutaj, jeżeli szukacie pracy, pracę na takim poziomie, który spełnia Wasze oczekiwania, bo znacie swoją wartość. Wiecie, co umiecie, wiecie, jaki macie talent, jakie umiejętności, uprawnienia, wykształcenie i no, za grosze zarabiać nie będziecie, więc tutaj widzę takie bardzo ambitne raki. Co odchodzi do przeszłości? Ósemka mieczy, więc tutaj bycie takim w takiej kropce, że nie wiem, co mam zrobić, że być może jestem zależna od pewnych spraw, od pewnych decyzji i nie mogę ruszyć z miejsca, nie mogę iść do przodu, blokują mi jakieś informacje, jakieś natrętne myśli, czegoś się boję, mam jakiś swój, e, jakąś swoją wizję, e, no i być może niekoniecznie ta pewność siebie, żeby coś przekroczyć, tak? Ruszyć z jakąś inicjatywą. Natomiast całe szczęście, że to już jest za Wami. Te opaski z oczu i z uszu zejdą. Myślę, że rak znajdzie w sobie motywację i odwagę do działania, żeby po prostu zrealizować swój cel. Taką silną yy, wolę, no i taką samodyscyplinę, tak? Żeby po prostu odważyć się zrobić jakiś krok yy, i coś zmienić w swoim życiu. Jeżeli wyjazd zawodowy, jak najbardziej tak. Hmm. To jest korzystne dla Was. Zmiana też pracy tutaj, zmiana lokalizacji, ale nie chcę się powtarzać, więc jeżeli do tej pory no, mieliście problem, co tutaj zrobić, bo no, coś bym chciała, ale się boję, albo nie mam możliwości finansowych, to to się już zmienia. I tutaj tak, o czym myślicie? Dwa denary. Jeżeli rozkręcacie swój własny biznes, być może bierzecie pod uwagę jakieś dwie lokalizacje bądź dwie specjalizacje. Może jesteście wybitnie uzdolnionymi, wykształconymi osobami, które jak kobieta pracująca w czterdziestolatku, no żadnej pracy się nie boją, szybko się uczą i być może właśnie przejawiają talenty w różnych dziedzinach zawodowych.
I mogą robić to bądź tamto, tak? No już każdy wie, o co chodzi. Więc tutaj być może wybieranie dwóch opcji. Zastanawianie się nad wspólnikiem, czy nie wziąć kogoś, żeby na przykład, no, jak już wynajmujecie lokal, żeby płacić we dwoje, tak? Wam jest potrzebna jakaś powierzchnia, być może komuś będzie i możecie fajny taki duet stworzyć. Dwie propozycje pracy do wyboru, czyli zastanawiacie się, czy u tego, czy u tamtego pracodawcy pracować. Praca na dwie zmiany, dodatkowa praca, bądź zainwestowanie jakiejś większej gotówki. Natomiast ogólnie chodzi o to, żeby mieć stabilizację i płynność finansową. Żeby ciągle nie lawirować, nie pożyczać, nie zastanawiać się, czy mi wystarczy od wypłaty do wypłaty, czy kupić leki, czy zapłacić czynsz, czy kupić sobie coś do ubrania, czy na przykład, no nie wiem, zatankować samochód. Daję takie przykłady, ale teraz no niestety wiele osób się z tym boryka, bo mamy drożyznę, jest po prostu trudny okres czasu. Więc takie właśnie radzenie sobie z tym wszystkim, tak? Żeby no mieć to wszystko pod kontrolą i żeby ta płynność finansowa była. Natomiast może być też tak, że rak już ma pracę, tylko zastanawia się, czy sobie jeszcze nie dorobić, żeby jeszcze mieć więcej i taką pewność, że starczy. Połowa miesiąca, dziesiątka denarów, więc przepiękna karta. I tutaj tak, dziesiątka denarów to jest karta rodziny. Rodziny, z którą jesteście spokrewnieni. Więc tak jak powiedziałam, niektóre raki wprowadzą się z powrotem do rodziców. Inne się od nich wyprowadzą. Kupią swoje własne mieszkanie. Będzie już wyremontowane to mieszkanie, można się wprowadzać. Piękny wystrój, będziecie zadowoleni. Może być taka sytuacja, że kończycie budowę domu i też już wchodzi jakaś ekipa remontowa, jest na tak zwanej wykończeniówce i lada moment będziecie się przeprowadzać. Dziesiątka denarów to też jakiś biznes rodzinny. Pieniądze, które dostajecie od rodziny w spadku, w darowiźnie, e, jakiś podział majątku, jakiś udział w nieruchomości. Coś takiego też może być u niektórych raków. Natomiast macie pełną skrzynię gotówki, zastanówcie się, na, na co ją wydacie, tak? Pod spodem jest piątka buław, więc być może, no, nie wiem, jeżeli chodzi o pracę, może jest konkurencja, ale wy jesteście bezkonkurencyjni, więc róbcie swoje. Jeżeli kupujecie mieszkanie, być może było wielu chętnych, trzeba było dać atrakcyjną ofertę. No i oczywiście, jak już wiecie, w większości przypadków do spadku też jest wielu chętnych, tak? Od razu pokazujemy swoje prawdziwe oblicze, swoją naturę, jak tam właśnie jest jakaś sumka do podziału, więc być może tutaj rak też będzie musiał po prostu postarać się, powalczyć o swoje, nie odpuścić czegoś, nie darować, bo dlaczego?
No i w takiej energii właśnie jesteście, pięć buław. Pokonać przeszkody, wytrwać w tym wszystkim, nie dać się, zmotywować się też wewnętrznie, przełamać jakieś swoje słabości, lenistwo, zwątpienie, tylko iść taranem do przodu. Nie dać się. Unikać konfliktów o marchewkę, ale nie pozwolić sobie odebrać tutaj yy, tego, co Wam się należy, zwłaszcza po rodzicach, dziadkach. Jakieś pamiątki, jakieś antyki, jakieś właśnie biżuterię bądź, bądź pieniądze, nieruchomości. No, przecież to też Wam się należy, też byliście dzieckiem, bądź wnuczkiem, wnuczką, córką, synem. Więc coś po tych rodzicach, po tych dziadkach bądź innych krewnych no musicie mieć, tak? Dobrze, moi kochani. Czyli waleczność, wasza energia. Z zewnątrz cztery denary. Więc zobaczcie, ktoś chce zachować to dla siebie, nie chce się podzielić. Więc tu też mogą być jakieś <laughs> sprawy rozwodowe. Czwórka denarów jest to karta, no jestem dumny z tego, co mam. Chwalę się swoimi skarbami, ale broń Boże, żeby ktoś się za blisko do nich zbliżył. No to jest też karta takiej osoby, która ma węża w kieszeni i być może ma, ale no nie dzieli się. Taki skweru, Sknerus McKwacz, no, no nie wiem, czy niektóre osoby kojarzą, o co mi chodzi. Była taka bajka z Kaczorem Donaldem. Lata dziewięćdziesiąte. E, no dwutysięczne chyba też w powtórkach. Właśnie taki Sknerus McKwacz, który był miliarderem, a był tak chytry, że no głupoty robił. W skarbcu trzymał te swoje pieniądze i, i z nikim nie chciał się podzielić. E, bardzo był właśnie taki chytry. Więc może ktoś tutaj taki jest. No i jeżeli o spadek gdzieś tam rywalizujecie, może nie będzie tak łatwo. Być może nawet trzeba będzie się w sądzie gdzieś tam spotkać, chociaż ja na razie tego nie widzę. I ten spadek może być po tej starszej osobie, jakaś zodiakalna panna. Natomiast, moi kochani, czwórka denarów to jest też, być może jeżeli chodzi o waszego partner, partnera bądź partnerkę, taka chęć ustabilizowania swojego życia. Czyli mam swoje cztery kąty, tak? Mam swoje mieszkanko. Jak to moja babcia mawiała, ciasne, ale własne. Nikt mi się nie wtrąca, nikt mi nie decyduje. Ja jestem gospodynią w moim domu, mój mąż gospodarzem i sobie rządzimy. E, choćby nie wiem, jaka była życzliwość, sympatia i dobre relacje w rodzinach, to zawsze dojdzie do jakichś zgrzytów. No zawsze gdzieś tam się narusza tą prywatność. O, oczywiście wyjątkowe przypadki są, prawda? Ale no, z tego co wiem, to chyba jednak każdy woli być panem u siebie.
E, jak to mówią. I, i coś mi wpadło do oka. Przepraszam Was, moi drodzy, zawiesiłam się, ale rzęsa mi wypadła i kłuje mnie. Już zaraz może ją usunę. Każdy chce rządzić się swoimi prawami na swoim własnym podwórku, prawda? Dobrze. Jeżeli będziecie chcieli pożyczyć też od kogoś pieniądze, no to ktoś... Pożyczyć albo ktoś od Was chce pożyczyć, bądź waszym kosztem coś urządzać, żyć, tak? Więc tutaj też, no, musicie być może coś w tym zmienić, bo już cierpliwość raka się kończy. Obawy bądź nadzieje, równowaga finansowa. No właśnie, i tutaj te pary, które być może, bo tutaj też jakieś małżeństwo w tle, nie powiedziałam, być może niektóre raki w połowie czerwca będą się, yy, będą brały ślub. <laughs> Chciałam powiedzieć hajdać, ale nie. Będą brały ślub. No i może jest taka sytuacja, że rak zarabia, a, a partner bądź partnerka no niekoniecznie. I tutaj jest ten zgrzyt. Nie ma tej równowagi finansowej, nie ma tego rozliczenia. Jeżeli chodzi o pracę, zastanawiacie się, czy będzie klient z pieniędzmi, tak? Jeżeli własny biznes. Jeżeli praca na etacie, czy ta osoba będzie się z Wami rozliczać, czy jest uczciwa, yy, czy możecie liczyć na premię, na wynagrodzenia, na jakieś dodatkowe bonusy. Yy, no i czy to będzie umowa po prostu taka, jak zostało Wam to obiecane, czy będziecie mogli też tą równowagę finansową osiągnąć poprzez tą pracę. Wydaje mi się, że tak. Jeżeli staracie się o kredyt na mieszkanie bądź dom, dostaniecie ten kredyt. Pod koniec miesiąca będzie decyzja i, i bardzo szybko to jakoś załatwicie, tak? Natomiast te raki, które chcą kupić nieruchomość bądź sprzedać, też bardzo szybko pojawi się klient. Klient, który po prostu wyłoży gotówkę, częściowo może kredytować, więc tak pół na pół jakby będzie, ale będzie to osoba z konkretnymi pieniędzmi. No i kończycie, kochani, miesiąc dobrymi wiadomościami, wspaniałymi jakimiś nowinami, rozwojem sytuacji, więc tutaj bardzo szybko coś się zadzieje. Jeżeli na jakieś starania tutaj o spadek, podział majątku, będzie jakieś tutaj formalności rodzinne, dogadacie się bardzo dobrze i propozycja z zewnątrz bardzo usatysfakcjonuje raka, ewentualnie rak coś zaproponuje i to będzie przyjęte pozytywnie, tak? Więc sprawy nabierają tempa. Macie nowe, kreatywne pomysły na swój własny biznes, więc na pewno tutaj się będziecie rozwijać zawodowo bardzo mocno i bardzo szybko. Zobaczcie to słońce w tle, tak? Czyli energia, moc do działania i, i szczęśliwe momenty w życiu, spełnienie zawodowe, biznes, który przynosi świetne dochody, no ale też szczęście w związku. No i moi drodzy, um, No i to tyle chyba. Natomiast co w relacjach? W relacjach, moi kochani, tak jak raki nie wiedziały, co zrobić, tak chyba niektóre właśnie na jakiś czas wyprowadzą się do rodziców, więc tutaj być może od dłuższego czasu czujecie się samotne. Czas, czas coś tym zmienić. Tym bardziej, że ciągle się kłócicie, nie możecie dojść do porozumienia, bo wydaje mi się, że rak tu ciężko pracuje i naprawdę ma pieniądze, zarabia. No a związał się z osobą, która po prostu tylko siedzi na waszym garnuszku, więc... Jeżeli się rozwodzicie, rozchodzicie, też rak tutaj przejmuje majątek. Jeszcze chce się rozliczyć za jakieś długi, bądź będzie chciał przejąć opiekę nad dziećmi. Jakieś sprawiedliwe podziały majątku też po rozwodzie, ale to mówię od razu we wszystkich sprawach, czy to podział majątku ze względu na rozstanie, czy podział majątku ze względu na jakieś darowizny, spadki po starszej osobie, dogadacie się. Ósemka buław to jest pozytywna karta. Bardzo szybko dojdziecie do porozumienia i, i Was to będzie motywować do dalszego działania. Będziecie zadowoleni z obrotu spraw. Samotne raki mają szansę kogoś poznać, jakiegoś zodiakalnego lwa bądź pannę. Od dłuższego czasu czujecie się samotne w związku, do tej pory nie wiedziałyście, co robić, ale wydaje mi się, że szukacie kogoś nowego i ktoś nowy się pojawił, tylko zastanawiacie się, co tu zrobić, bo być może jeszcze jest obecny partner bądź partnerka, a już tutaj z kimś nowym sobie piszecie, być może przez internet tą osobę poznaliście. Więc tutaj też będziecie musieli no, zadecydować, co dalej, bo też bijecie się z myślami. A ta osoba bardzo Was szanuje, bardzo by Was chciała mieć przy sobie. Ma mieszkanie, więc być może się macie, możecie do niej wprowadzić, więc tutaj te raki, które już naprawdę no, są w takiej desperacji i chcą odejść od obecnego partnera bądź partnerki, bo, bo być może są z jakąś osobą agresywną, nieprzewidywalną, yy, z jakąś toksyczną osobą, tak? Dominującą, no i nie dogadujecie się, no, gdzieś tam każdy żyje swoim życiem. A była, był rak bardzo niezdecydowany, często zmieniał zdanie, odwracał trochę kota ogonem, to teraz ruszy do przodu bardzo szybko. No. Ech. No i to tyle, tylko uważajcie właśnie, żeby tutaj nie wchodzić w coś nowego dopiero dopóki nie ureguluje, nie uregulujecie spraw z przeszłości. Natomiast samotne raki mają szansę kogoś poznać, będą się tu bardzo starać o kogoś. Może być tak, że to wy jesteście wolni, a ta osoba dopiero kończy relację i wchodzicie jako drudzy już do, do związku. Ale tu jakby Załatwienie spraw poprzez osobę, z którą coś tutaj rozpoczynacie, bardzo szybko będzie przebiegać. Na razie sobie rozmawiacie, być może dojdzie do spotkania, ale tutaj widzę jakieś zaangażowanie. Coś się zmienia, kochani. Więc nie warto rezygnować. Tutaj wyjazd też do pracy, na jakieś szkolenia, na jakieś kursy, bo niektóre raki będą tutaj właśnie uczyć się, zdobywać jakieś nowe umiejętności. Zastanawiacie się, czy to będzie refundowane, czy będziecie mieli zwrot jakoś. Może być tak, że macie jakieś kursy bądź szkolenia zorganizowane przez Urząd Pracy i to wtedy będzie jakoś częściowo finalizowane. Praca będzie, nie martwcie się, w związkach trzeba porozmawiać. Ehm... Natomiast tutaj też niektóre pary no, myślą o tym małżeństwie bądź em, wspólnym zamieszkaniu. I to też będzie rozwijać się w prawidłowym kierunku. Jak najbardziej tak. Tylko tutaj te rozliczenia. No u niektórych jakieś są problemy finansowe waszego partnera bądź partnerki. Rak wszystko sponsoruje i to was jakoś irytuje, że wy ciężko pracujecie i możecie odłożyć, a tamta osoba jest, no nie dość, że ma mało pieniędzy, to jest takim dusi groszem i też żałuje być może na wszystko pieniędzy, tak wszystko wam wylicza i to być może raka bardzo irytuje. Bo ta dwójka, no to jest takie prawdziwe partnerstwo, szóstka też denarów, tak? Czyli no tyle samo wkładajmy, inwestujmy w tą relację. Ja nie mówię, żebyście się z paragonami rozliczali po każdych zakupach, ale po prostu, no, żeby dwie pensje pracowały na dom i na wspólne życie. A nie, że no, jedno ciężko pracuje i, i pada na twarz, że tak powiem, a drugie sobie siedzi w domu i, i ogląda kiepskich na przykład, tak? I pije piwko. No nie, tak nie może być. Kochani, bardzo ładny ty- miesiąc przed Wami. Tydzień chciałam powiedzieć, bo zaraz tygodniówki <laughs> zaczynam. Bardzo ładny miesiąc. Jakiś nowy pomysł pod koniec miesiąca. Coś Was ucieszy, jakieś spotkanie, nowe znajomości, nowe perspektywy i dobre wiadomości od rodziny. Dobre wiadomości, bądź Wy tutaj będziecie no, coś rozgłaszać, chwalić się czymś, ale jakieś pozytywne zmiany. A przede wszystkim dom, mieszkanie, działka, jakieś spadki, jakaś firma, którą być może jakiś lokal remontujecie i bardzo będzie się podobał klientom, ci klienci będą bardzo lgnąci do Was i te pieniądze też, no stabilizacja finansowa, więc tak jak było do tej pory krucho, też wahaliście się z czymś, tak teraz już wiecie, co robić. Więc idźcie za głosem intuicji, moi drodzy. Dobrze, zobaczmy, co nam karty jeszcze powiedzą. <clears throat> Jeżeli chodzi o zdrowie, widzę, że jest wszystko ok, tylko no dużo wysypiajcie się, odpoczywajcie, nie, nie tyrajcie jak wół. No i nie zapominajcie o witaminkach, tak? Witaminka C, witaminka D trzy, magnez, jeżeli potrzebujecie.
Zobaczmy, jaka afirmacja. Proszę bardzo. Potrafię uchronić się od przeszłości i wybaczyć wszystkim. Uwalniam siebie i wszystkie obecne w moim życiu osoby od cierpień przeszłości. Jesteśmy teraz wolni i możemy doświadczać nowych cudów życia. No proszę bardzo, przepiękna afirmacja. Tak, jesteśmy wolni, nikt nas nie trzyma. A zobaczcie, rak czuł się zamknięty w klatce. Może nie mógł nic powiedzieć. Może nie widział pomocy, nie widział rozwiązania. Był osaczony w jakiś sposób. Może na własne życzenie, bo ta ósemka mieczy to też takie w głowie myśl, myślokształty, ale dlaczego one powstają? No bo przeżyliśmy jakąś traumatyczną historię w przeszłości, tak? I mamy jakieś wspomnienia, mamy jakiś obraz pewnych wydarzeń i teraz boimy się, żeby nie było powtórki, tak? Piękne. Odcinamy się od przeszłości. Potrafię wybaczyć, zapomnieć, skupić się na tu i teraz. Dość cierpień. Jesteśmy teraz wolni i możemy doświadczać nowych cudów. Kochani, niech te cuda towarzyszą Wam przez całe życie. Realizujcie się, bądźcie szczęśliwi, zakochani, spełnieni, spokojni. Róbcie tak, żeby Wam było dobrze, kochani. No i co, życzę Wam wspaniałego, udanego czerwca. Przypominam, że czytanie jest ogólne, może dla jednego raka, może dla kilku, nie wiem tego. Wybierajcie tylko te karty, które Wam pasują. Przecież każdy z Was ma inne życie, więc to by było nienormalne, jakby wszystkim to czytanie pasowało. No to już nie przesadzajmy. <laughs> Odsłuchajcie znak ascendentalny. Czasami ascendent bardzo mocno działa w naszym życiu. Przyćmiewa ten nasz słoneczny znak. Więc być może ascendent będzie miał Wam więcej do powiedzenia. Ja Wam życzę wszystkiego dobrego w czerwcu. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i do kolejnego razu. Widzimy się na kolejnym filmie. Do usłyszenia.